Hejka wszystkim, z tej strony Micolini. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać taki sposób na dodatkowe darmowe monety w FIFA. Monety oczywiście do użytku w FIFA Ultimate Team. Wchodzimy tutaj w tą przegrodę centrala i teraz katalog. O tak, teraz dobrze. I otwiera nam się takie okno, które pokazuje nam, co możemy sobie wykupić za takie punkty, które dostajemy po prostu no, za naprawdę banalne rzeczy. Na przykład 5 punktów dostajecie chyba za 5 albo 10 za zalogowanie zwykłe do FIFA, za otworzenie tej gry. No i ja mam teraz poziom 44, czyli mogę sobie za 1800 takich punkcików kredytów zakupić, wypożyczyć Lewandowskiego na 5 meczy. No i tutaj mamy na przykład po 40 poziomie taką opcję jak premierowe monety. Tutaj macie, jeżeli sobie wykupicie, to w 15 najbliższych meczach dostaniecie 1000 monet. Po każdym meczu dodatkowe 1000 monet. I co ileś tam poziomów, tu 35, pojawia się właśnie taka opcja. Tu 32, nie, to wypożyczenie, tutaj 30, 25, tam co 5 tutaj, jak widziałem. No i właśnie możecie sobie wypożyczać zawodników, możecie właśnie te darmowe monety wykorzystywać. Ja w tym momencie mam, zobaczcie, tutaj piszę, ile mam kredytów, 112 tysięcy. No miałem chyba 130, ale trochę właśnie tych rzeczy kupiłem. No i jest to bardzo przydatne i naprawdę bardzo łatwo te punkty, kredyty zdobywać. No i tyle chciałem Wam pokazać. Myślę, że przyda się to Wam, wykorzystacie to dobrze. No i co, widzimy się, słyszymy się raczej w kolejnych odcinkach, pewnie z Ultimate Team. Do usłyszenia, Micolini.